O Tyś wszechmocny, któryś przybrał ciało z dziewicy, przychodzisz do serca mego utajony i nie dosięga Cię zmysłów moc. Me serce jest Ci mieszkaniem, o Królu wiecznej chwały. Panuj w mym sercu i króluj w nim jako w pałacu. O wielki, niepojęty Boże, któryś raczył tak się uniżyć, Oddaję Ci cześć.
Niech będzie błogosławiony Jezus Chrystus, który przez swoją świętą krew na krzyżu przyniósł nam zbawienie. Módlmy się do Niego i wołajmy: zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przez swoją śmierć przyniosłeś światu światłość. Wypędź z naszych serc wszelką ciemność.
Przez Twoją przenajdroższą krew oczyść nas z naszych grzechów i zgładź wszystkie nasze winy. Czuwaj nad naszymi myślami, słowami i czynami, abyśmy podobali się Tobie. Zbaw nas przez swój krzyż i zmartwychwstanie. Obdarz nas w bólu i cierpieniu pociechą Twojego Ducha. Zmiłuj się nad naszymi zmarłymi. Niech osiągną zbawienie dzięki zasługom Twojej krwi, bo Ty przez swoją śmierć pokonałeś śmierć. Niech Twoja święta krew będzie błogosławiona i uwielbiona na wieki. Amen. Panie, uzdrowiłeś dziesięciu trędowatych, ale tylko jeden wrócił, aby Ci podziękować. Gdzież jest dziewięciu pozostałych? Zapytałeś, bolejąc nad niewdzięcznością uzdrowionych. My także często zapominamy o wdzięczności. Przyjmujemy czasami nawet odkupienie przez Twoją najdroższą krew, tak jakbyś był nam je winien. Przepraszamy za to i prosimy, przyjmij tę modlitwę jako wyraz wdzięczności i dobrej woli. Dziękujemy Ci, Jezu, za krew, którą przelałeś przy obrzezaniu, poddając się prawu mojżeszowemu. Twoje posłuszeństwo było pokutą za nasz brak gotowości do przyjęcia woli Ojca.
Dziękujemy Ci, Jezu, za krew, którą przelałeś na Górze Oliwnej. Nie chciałeś pomocy dwunastu legionów aniołów, lecz sięgnąłeś po kielich cierpienia. Twój kielich goryczy stał się dla nas kielichem zbawienia. Dziękujemy Ci, Jezu, za krew, którą przelałeś przy biczowaniu. Nie chciałeś żadnych względów. Miałeś za to wzgląd na nas. Poprzez bicz, który ranił Ciebie, my zostaliśmy odkupieni. Dziękujemy Ci, Jezu, za krew, którą przelałeś przy koronowaniu cierniem. Byłeś prawdziwym królem, ale wybrałeś koronę cierniową, abyśmy mogli królować z Tobą. Dziękujemy Ci, Jezu, za krew, którą przelałeś na drodze krzyżowej. Na niej wybawiłeś nas od błędnej drogi naszych grzechów. Dziękujemy Ci, Jezu, za krew, którą przelałeś na krzyżu. Nie wiedziałeś, co to grzech, a stałeś się grzechem, abyśmy otrzymali życie wieczne. Dziękujemy Ci, Jezu, za krew, którą przelałeś przy otwarciu Twego boku. Ubogi do nas przyszedłeś i krwawiąc nas opuściłeś, ale my staliśmy się bogaci dzięki Twej miłości. Amen.